Cześć. Każdy chce robić gadżeciarskie zdjęcia. Jednym z takich gadżetów jest na przykład to gwiazdka zrobiona na tym zdjęciu. Zdjęcie zrobione po wschodzie słońca zaraz, aczkolwiek na najbliższym filmie nagrywałem go kilka dni temu w nocy, jeszcze nie jest skończony. Tam też będą gwiazdki. Właśnie takim gadżetem jest gwiazdka. Jak zrobić gwiazdkę? No wiadomo, że do robienia gwiazdek służą filtry. One się nazywają stars, nie wiem dlaczego. No ale służą do robienia gwiazdek. Są gwiazdki, to jest Stars 8, to jest 6, 4, oznacza to, na ile promieni będzie rozbijała. No bo spróbujmy zrobić światełko. Świeci światełko? Świeci światełko. A teraz zakładam na ten obiektyw gwiazdkę. Fajnie świeci? Ja przyłożę o tak. O. A bez tego nie świeci. Ale to zdjęcie nie miałem gwiazdki. Bo ja rzadko, kiedyś częściej używałem gwiazdki, zanim się nie nauczyłem, że można zrobić gwiazdkę bez dodatkowego szkiełka. Każde dodatkowe szkiełko, każdy filtr założony na aparat, na obiektyw, mimo wszystko trochę może zmiękczyć obraz, troszkę może wprowadzić jakieś zniekształcenia, flary, rozbłyski, zwłaszcza jak będzie nie do końca czysty, albo światło będzie świeciło z boku, albo właśnie z przodu. Natomiast używając odpowiedniej przysłony, można takie coś użyć. Tu akurat zostało robione, to zdjęcie zostało zrobione przeze mnie Canonem 6D z obiektywem 24-105, wszystkim już znanym, ustawionym na ogniskową 24, po to, żeby jak najszerzej to zrobić. Przy czułości ISO 200, czas 1/60 to nie ma żadnego znaczenia i przysłona 16. Żeby zrobić taką gwiazdkę, trzeba mieć dużą przysłonę. Nie strasznie dużą, nie tam 20 ileś. Wystarczy 16, czasami wystarczy 8, to już w zależności od punktu światła, ale światło musi być takie jak najostrzejsze, najmniejsze. Tutaj kombinowałem, żeby to słońce, ono jest na krawędzi chmury. Jakby było całe otwarte, to ono jest za szerokie, żeby zrobić gwiazdkę. Za duże. Jeśli w momencie, kiedy ja je schowałem, znaczy ono się schowało za chmurę, a ja kombinowałem, tu jeszcze drugie jest odbicie w wodzie i tak przesuwałem się, tak chodziłem. Ja byłem na takim nieużywanym promie.
W związku z tym mogłem wejść na wodę i mogłem się przemieszczać po niej. I w związku z tym szukałem i szukałem tego miejsca. Szukałem, żeby mi to światło u góry, to słoneczko u góry robiło właśnie, tego w wizjerze nie widać. Tego nie będzie widać, jakby na zdjęciu będzie widać, jak to wygląda. Natomiast szukałem, jak zrobić, żeby to i to na dole mi się zmieściło i było też takim ledwo, i to u góry też, żeby było takim ledwo. Jak widać, się udało i warto... Czy ja wiem, fotografując w nocy gwiazdki robią się same. Praktycznie same. To będzie widać, no to widać na tym zdjęciu. Dobra, okej, wpuszczę, zrzucę tu zdjęcie, które robiłem z tego filmu, który jeszcze nie jest zmontowany. To gwiazdki same się z siebie robią. Natomiast przy słońcu gwiazdkę trzeba się namęczyć. Można ćwiczyć sobie na takich filtrach. To czasami tylko nie można przesadzać z gadżetami. Nie można robić wow i teraz wszystkie zakładam w gwiazdkę i wszędzie mam wszystkie gwiazdki i wszędzie mi się rozbijają, bo rozbijanie takiego gwiazdek nie musi być słońce, nie musi być latarnia. To wystarczy, że się odbije światło od czegoś mocnego, żeby wyszedł mocny punkt. Rozbłysk, takie reklamowe zdjęcia się robi, żeby pokazać na przykład biżuterię, więc wrzuca się gwiazdki, gdzie rozbłyskuje się światło, odbija się światło dobrze od jakiegoś pierścionka, elementu, ale też mamy jakiś, nie wiem, aparat, na którym tu, ciekawe czy by, nie, musiałem go oświetlić, żeby zrobić gwiazdkę na nim. Ciekawe, czy się da. Braknie mi rąk. Braknie mi rąk, bo musiałbym mieć trzy ręce, żeby zrobić gwiazdkę na nim. Aż tak trochę widać, jakby się trochę widać, że się rozbija. Zaraz ostrość mi ucieknie, bo zgłupieje aparat. Uciekła. Więc też gwiazdek się takich rzeczy wykorzystuje, tylko nie można przesadzić. Ja uważam, że w każdym gadżecie najważniejsze jest zachowanie umiaru. A gwiazdkę warto ćwiczyć bez dodatkowych elementów, bo wtedy można ją użyć w przeróżnych sytuacjach, zwłaszcza jak jest niskie słońce, i zastosować specjalnie przymykając przysłonę i specjalnie szukając takiego ustawienia słońca, żeby ta gwiazdeczka się zrobiła. Czego oczywiście jak najbardziej wszystkim życzę. Na razie. Cześć.